Miłosz stwierdził, że bardzo mu się podoba ten tekst. Kolejni goście w naszym studiu. Proszę bardzo.
Więc jestem Żelazko, chciałbym pozdrowić po pierwsze Olkę Steiner, Basaka, Harnasia, tych zdrajców Podleśnego i Barana, Trabanta, Lecha, Bzyka, Kujonkę, Aśkę, Błaziaka, Kożucha, Morrisona, tylko tego żywego, Wasyla, Sówkę, Tatusia i Mamusię, Zająca, Buliego, Bałdygę, Chomika, cało było 8B z 9 podstawówki, całe pierwsze klasy z Sobieskiego, Poletyłka, Klechę oraz całą załogę Radia Puls.
To Żelazko, masz już swoją tą deskę do prasowania?
No już mam, już w domu taką fachową.
<laughs> To fajnie. Następny człowiek, następne pozdrowienia.
Harnaś jestem, pozdrawiam całego Sobieskiego, głównie pierwsze klasy.
Serce jak dzwon.
Byłą 8 B z 22. Marcina Muchę, Jasia, Szymka, Magdę Grudzińską, Wasyla, Eustachego, Kożucha, Gela, Żelazko, Morrisona, Sówkę, Ankę, Guśkę, Aśkę, Magdę, Paulinę, Sierżanta, Lecha, Bzyka, Kapelę Red Light, Poletyła, Przemka, Maka, Marcela, Kabanosa, Sepka i całą drużynę, wszystkich, których znam i o których zapomniałem.
Fajnie, dzięki. Jeszcze jedna osoba.
No więc chciałem pozdrowić Domana Liska, Trypka, Małpę, Połcia, Kamila, Bartka K, Pucha, Magdę B, Magdę G, Luśkę, Aśkę C, Sebę Gela, Monikę W, Brygadę z Zagłębocza, Pawła P, Jacka M, Michała Łukasza, Biwisa i Batheada, Bora Jarosia, pierwszą C z Mechanika, pierwszą D z FS-u, pierwszą C z Biskupiaka, moją siostrę Baśkę Kuśmider, Gośkę Januszek, Dorotę i Krzyśka Chojnackich, Iwonę Chojnacką, całe Bronowice, a to wszystko leciało od Szymona, Ozima i Tarasia.
Dzięki, przyłączamy się do wszystkich tych pozdrowień, wszystkich tych, którzy pozdrawialiście, my również pozdrawiamy, prawda, Miłosz?
Tak, pozdrawiamy i to bardzo serdecznie wszystkich tych, którzy są tak szybko wymieniani, typu Gośka, dziadka, wujka, o Jezus Mary.
Syn rodzony, tak, to tak bywa.
No całą rodzinę trzeba pozdrowić.
To co? A, przypomnę, że słuchacie 71. notowania L-Rock Top 30. Teresa, co ty napisałaś tutaj? Jest dzisiaj 27 dzień października.
Roku.
Roku? Nie, roku to mamy dzisiaj 300.
300.
300. I dlatego dzisiaj taka specjalna lista, bo mamy 300 dzień roku. Na miejscu 25 Ilużyn na luzie 6 tygodni liście troszkę w dół, a na miejscu 24 co mamy, Miłosz?
To jest Silkskin.
Proszę bardzo. Tak też nie trzeba, nie będzie. Jak to leci ten tytuł?
To jest Inside?
Aha. Inside, 2 tygodnie na liście, jednoczko w dół, ale zanim numer, teraz opanuj się, bo jeszcze telefonik, nie? Nie ma telefoniku, to gramy numer. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy.
To poszły konie po betonie.
To jak kolenda się zaczyna.